Siemanko! E, wiecie co? Mam taką oto maskę czekoladową z Kallosa i powiem Wam, że nie jestem jakoś specjalnie zadowolona z tego, jak ona działa, ale pomyślałam sobie, że... E, a ona miała być w ogóle do suchych i zniszczonych włosów. E, no i pomyślałam sobie, że po prostu skoro ona nie spełnia moich oczekiwań, to ja zrobię ją taką, żeby spełniała moje oczekiwania. E, przełożyłam sobie dwieście mililitrów tego, tej, tej, tego właśnie produktu tutaj do mojego opakowania. To jest jakieś pudełko po prostu po balsamie do ciała, już nam nie pamiętam, co w nim było, czy po maśle jakimś. I teraz dodam sobie cztery produkty do tej maseczki. Właściwie to nie jest taki stricte przepis, ale chciałam Wam zrobić taki film do inspiracji, bo może akurat Wy macie też jakiś produkt, którego niespecjalnie lubicie, a chcecie sobie zrobić z niego coś fajnego, albo po prostu nie chcecie go wyrzucać, tylko chcecie, żeby on Wam po prostu zadziałał i macie jakieś surowce w domu, to możecie sobie bardzo łatwo to połączyć i zrobić sobie z tego coś fajnego. I ja tutaj zacznę od tego, że dodam sobie do mojego, um, dodam sobie do tej mojej maski ekstrakt z alg w płynie. To jest ekstrakt, który po pierwsze chroni kolor włosów, jak macie farbowane, a po drugie to jest ekstrakt, który ładnie wpływa na elastyczność, także y, jak Wam przeszkadza to, że y, włosy Wam się łamią, y, to naprawdę to jest fajna rzecz. Y, Ja dodam sobie pięć mililitrów. Dodam też pięć mililitrów żelu hialuronowego jednoprocentowego. Tego żelu dodam w dwóch, tego żelu dodam z dwóch przyczyn. Pierwszy jest taki, że chciałabym, żeby moja maska była bardziej nawilżająca niż jest, a po drugie chciałabym, żeby włosy mi się tak bardzo nie puszyły, a ten żel hialuronowy ma to do siebie, że właśnie temu puszeniu ładnie zapobiega. Do tego wszystkiego dołożę piętnaście mililitrów N M F, czyli naturalnego czynnika nawilżającego. To jest bardzo fajny kosmetyk, yy, znaczy kosmetyk, to jest bardzo fajny surowiec do włosów właśnie i do produktów do twarzy. Jak potrzebujecie nawilżenia, ale nie chcecie, żeby coś było tłuste, nie? Jak nie lubicie nawilżać przy pomocy olejków, tylko chcecie czegoś takiego nawilżającego dodać sobie do kremu czy do odżywki, yy, co widzicie, on ma taką konsystencję jak woda i się świetnie do tego sprawdza, bo naprawdę bardzo ładnie nawilża. I na koniec dodam jeszcze sobie oleju kokosowego frakcjonowanego. To jest jeden z moich ulubionych olejów. On się świetnie nadaje do pielęgnacji włosów, do pielęgnacji twarzy, do pielęgnacji ciała. Taki, aha, do demakijażu. Jest mega do demakijażu, naprawdę bardzo polecam. I jego dodam sobie piętnaście mililitrów. Nie za dużo, bo nie chcę, żeby ta maska była zbyt odciążająca. A jak widzicie, on ma taką właśnie też konsystencję troszeczkę jak woda. Jest bardzo lekki i przez, przez to też się fajnie na włosach zachowuje.
Dobra, jak widzicie, to wszystko mi się pięknie połączyło, a jeszcze sobie przypomniałam a propos tego oleju kokosowego, jak się martwicie, bo nie lubicie zapachu kokosa, to frakcjonowany w ogóle nie pachnie, on nie ma zapachu kokosowego. Jak widzicie, w pięć minut zrobiłam sobie z... i pięć minut tylko dlatego, że gadałam. W pięć minut zrobiłam sobie z jako takiej odżywki za piętnaście zeta bardzo fajną odżywkę napakowaną bardzo takimi, wiecie, skutecznymi i ciekawymi produktami i wyszła mi z tego super taka, wiecie, hiperodżywcza maska do włosów suchych i zniszczonych, powiedzmy, tak ją nazwę. Tak jak mówię, to nie był specjalny tam przepis, tylko po prostu film taki dla inspiracji, żebyście mogli sobie sami, wiecie, coś popróbować. Może macie jakieś rzeczy w domu, a nie wiecie, jak ich użyć, to możecie właśnie ich dodawać do swoich kosmetyków i zrobić sobie w domu coś, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Dobra, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie mi kciuka w górę. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Bawcie się dobrze, jeżeli dzisiaj akurat zaczyna się Wasz dzień wolny. I do zobaczenia następnym razem. Na razie!